Witajcie na moim kanale Świat oczami chomika. Dzisiaj trochę będzie smutno, no ale to później. Najpierw zostawcie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał i bądźcie ze mną na bieżąco. A żeby być ze mną na bieżąco, musicie dzyndzolić dzwoneczkiem. No, także zaraz przejdziemy do wiadomości, którą chcę Wam przekazać. Jak widzicie, Tito sobie <laughs> słodko śpi. No, znaczy, to było tak, że która to była mniej więcej godzina, tak? Wczoraj o, nie wiem, 13, 14, coś około tych godzin, wzięłam Tita i zobaczyłam, że ma jakąś kulkę. Teraz wam jej nie pokażę, bo on, jak chcę pokazać komuś, to się nie daje. Nawet tak się wierci bardzo. Poszłam do mojego taty, który jest weterynarzem, i zapytałam się go, co to jest, czy mógł to zobaczyć. I tata to zobaczył i stwierdził, że... Znaczy nie stwierdził, ale powiedział, że to jest guz. Znaczy trochę ciężko mi się to mówi, bo jestem do niego bardzo przywiązana, ale staram się tym za bardzo nie przejmować, bo nie warto się przejmować na zapas. Płakała, jak się o tym dowiedziałam, nie mogłam po prostu wyjść z pokoju, płakałam jak nie wiem co, ale tata powiedział, że nie mam płakać na zapas. Jest to no, jednak trochę ciężki guz, ale jak z tego co widzę, dużo chomików dżungarskich ma guza. Mój ma akurat pod buzią jakby, no trochę ciężkie miejsce. I tata mówił, że jutro zrobi tą operację. Trochę się boję, bo no jakby jest to mój chomik, którego bardzo, bardzo, bardzo kocham. Jest to moje pierwsze zwierzątko, które miałam w ogóle w pokoju. I nie chciałabym... Chomiki dżungarskie żyją 2 lata, co najmniej. To jest dopiero, nie dopiero, ale to jest bardzo straszne w tym, że one żyją tak krótko, a są tak kochane, takie słodkie, takie miłe i zabawne i takie kochane. I ja po prostu nie wiem, ja jutro będę miała jakiś zawał serca. No, jest to dla mnie ciężkie trochę, że mój mały bączuś, taki mały bączuś będzie miał operację i no trochę jest to dla mnie ciężkie. No cóż, Mój mały Tituś, znaczy nie, to już tak brzmi, jakby zaraz miał odejść. Nie, nie, nie. Ja się trochę tym przejmuję, troszeczkę, troszeczkę, bo się boję bardzo. Mój tata sam mówi, że to jest najbardziej taki zabawny chomik, jakiego widział. Moja rodzina też tak twierdzi. I ja też tak twierdzę, że to jest mój najkochańszy chomiczek i najkochańsze zwierzątko, jakie miałam. W sumie to jest moje <laughs> pierwsze zwierzątko, ale myślę, że słodszego zwierzątka nie będę miała. Nawet jak będę chciała mieć drugiego chomika, to i tak nikt nie będzie tak słodki jak Tito. No bo jest bardzo kochany. Jest bardzo dzielny. I teraz jak sobie myślę, że jednak jestem, <laughs> można powiedzieć, że bohaterką, bo ja bym tego kompletnie nie zauważyła. No i wtedy by wczoraj wcześniej umarł, tak? A teraz jak tata może mu postara się to wyciąć, no to może trochę żyć. Bardzo się do niego przywiązałam, jest to mój mały przyjaciel. Trochę hałaśliwy, ale to nic. Na tym filmie jakby chciałam przekazać, żeby... Ja bardzo się tym martwię. <clears throat> Znaczy jest to moje zwierzątko, które bardzo, bardzo kocham. Nie chciałabym, żeby coś mu się stało. Jest to moja mała kuleczka. I chciałabym na tym filmie przekazać jakby, żeby po prostu nie płakać na zapas, bo ja odkąd się dowiedziałam, że Tito ma guza, bardzo to przeżywam. <clears throat> Bo znaczy w sumie od wczoraj się to dowiedziałam, płakałam cały dzień prawie, ale tata mi powiedział, że nie ma o co, może być dobrze, może się to skończyć bardzo dobrze, że... <sighs> Poczekajcie. <clears throat> Przepraszam, czekajcie. Że nie ma co płakać na zapas. Chwilę potem też trochę płakałam, ale myślę sobie, po co ja mam płakać, jak Tito może przeżyć i być ze mną jeszcze bardzo długo.
Dopiero teraz sobie to uświadomiłam, że jestem troszeczkę z siebie dumna, że ja to zauważyłam, bo Tito jednak by umarł wcześniej na to. A ja to zauważyłam, no i jutro ma operację. Proszę was, naprawdę zostawcie na niego łapki w górę. Ja teraz nie kłamię. Pokazałabym wam, ale ma to pod buzią i jest bardzo ciężko to pokazać. Zostawcie dla niego łapki w górę i wpisujcie jakieś miłe komentarze dla mnie i dla Tita, bo wiem, że on bardzo cierpi. Jest coraz chudszy, jest bardzo chudy. Tego teraz nie widać, ale jest bardzo chudy i myślę, że cierpi. Żałuję, że tego wcześniej nie zobaczyłem. Boję się, że teraz może być za późno. No ale dobra, nie ma co płakać na zapas, tak? Bo cieszmy się, Tito żyje, jest tu ze mną. Nie? Pączku mały. Co? Jak się zakopałeś, no co ty robisz? Ja tu nagrywam film, a ty się tutaj zakopałeś. <laughs> No przyznacie, że to jest z niego fajna, słodka kuleczka. Oj, ty mały, ty grzybku. O, widzicie? Tutaj ma, tu tą kulkę. To jest guz. Tu, o, pokaż. O, ta kulka. Ta. O nie, no nie ruszaj się, nie. O, widzicie? Widzieliście na pewno, jest ona bardzo duża. Tata mówi, że to jest bardzo duży guz w bardzo takim średnim miejscu, można powiedzieć. No, jednak jest to ciężkie miejsce. I jednak jest to bardzo mały chomiczek. Chodź tu. Oj, ty brudasie mały. Brudasie ty. Mały, mały. Co zabierasz do siebie? To twoje teraz? To jest twoje? A nie moje? Nie moje? Nie. <clears throat> Zaraz do nas przyjdzie. No, sami przyznacie, że jest on bardzo słodki, nie? Tituś, gdzie idziesz? Gdzie ty siedzisz tutaj, co? Co ty teraz tutaj robisz? No, mały grubasek nasz. Sorka, że tak piszczy, ale siedzę na krześle. Wcina coś sobie. O, dobra. Niech on sobie wcina, a ja dalej mówię. Słuchajcie, jeżeli Mieliście albo macie chore zwierzątko jakieś i wiecie, że ono może umrzeć, a bardzo się do niego przywiązaliście. Tito jest moim pierwszym zwierzątkiem, które mam w pokoju i które jest naprawdę moje, moje. I bardzo się do niego przywiązałam. I w tym filmie nie chciałam przekazać tylko o tym, tylko właśnie, żeby nie płakać i żeby nie martwić się na zapas, bo to bardzo no jakby utrudnia sprawę. No i żeby jednak cieszyć się, że nasze zwierzaczki są jeszcze z nami, nie? Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę pomocną. Jeżeli Tito na 200% przeżyje, co przeżyje, bo nie wątpię. To znaczy, że przez was, bo zostawiliście mu łapki w górę. Jest mi trochę z tym bardzo ciężko, bo zawsze jak oglądam jakieś filmy, że ich chomiki mają raka, było mi bardzo przykro, bo sobie wyobrażałam, jakby mój też miał. I tak mówiłam zawsze do Tita: Tito, ty się ciesz, że jesteś zdrowy. Dobra, słuchajcie, wiecie, ja muszę trochę jeszcze ochłonąć, bo jeszcze mi to we mnie siedzi. Jutro Tito ma operację. Proszę, zostawcie łapki w górę. I napiszcie jakiś miły komentarz dla niego i dla mnie. Dlatego głodomora małego, co ty tam robisz? A ładujesz sobie w poliki. <laughs> Także chciałam tylko przekazać tą krótką informację. Jutro może nagram, czy wszystko dobrze, czy źle. Także proszę, zostawcie łapeczki w górę. Nawet już nie musicie subskrybować, tylko zostawcie łapeczki w górę pod filmem i <laughs> napiszcie jakieś wspierające komentarze. I żadnych złośliwych, bo jest to jednak dla mnie trochę ciężkie i dla Tita myślę, że też. Jutro mam operację. Trzymajcie kciuki. Powoli będę kończyć. I no, także pa, pa. Pożegnaj się. Pożegnaj się. O, widzicie. Ostatni raz, o, widzicie ten guz. Tituś, pokaż. Tito. To gruba się ma pod buzią. Bardzo to widać.
A więc teraz papa. Co? Będziesz mnie jadł moją rękę teraz? Pożegnaj się, chodź. Chodź, kluseczko. Idziesz? Nie chcę, dobra, nie, nie idzie. Nie, on sobie znalazł tam miejscówę. Proszę, masz tutaj trochę. Nie chcę za bardzo go dręczyć, no bo jutro też będzie cierpiał, bo jednak ma tą operację. Dla niego to jest bardzo dużo, bo to jest bardzo mały chomiczek, bardzo mały organizm. No i no. <laughs> Pożegnajmy się. No. Papa, zostawcie łapeczki w górę, jak jutro, nie wiem, może pojutrze, albo po pojutrze, nie wiem, po prostu nie wiem, może wstawię filmik. Papa, trzymajcie kciuki.